Gość nam namiot rzucił na twarz!
Prawą, prawą, prawą.
Obi się o prawą ścianę. Gość dosłownie stał na rogu i nam wrzucił namiot na pysk. Odbili tym bocznym tunelem, będą do Mirroru lecieć.
Bojówki.
No, tak samo, ale to wiesz, to jest za dużo rzeczy. Tak samo te motocykle, nie wiem, ja już jestem na tyle motocykle, że zaraz zakażę ich kompletnie, jak będą dalej abuzowane na auta.
Które biorą udział w pościgach za autem.
No, dokładnie. I ja napisałem już tam, gdzie trzeba, że to jutro wprowadzamy i nie ma w ogóle dla mnie gadania.
Samo co u nas powinno być.
No, dokładnie, jest, ja mówię inaczej.
Jak Wczoraj odesłałem Sanfu, to ona się chyba obraziła na mnie, bo jej powiedziałem, że nie będzie ścigała motocyklem auta.
Motocykl miał być tylko na motocykle i off-road, jeżeli nie mamy Raptora. Nigdzie więcej.
Niech jadą pojeździć tym motocyklem, jak nie chcą, to niech jadą w górę, a nie na pościgi tym jeżdżą.
Ja wiem, nie wiem, możemy zrobić kod ósmy, tylko że zaś będą ryczeć i teraz pytanie,
To mogą ryczeć, ja jutro im jeszcze bardziej
no właśnie, ja bym się zastanowił, czy jutro tego nie zrobić całego, bo będzie więcej osób.
Jutro będzie tego za dużo, trzeba to rozbić, bo ja już mam za długą listę.
Aktualna 20 to dojadę.
Na ten moment Konwój z
Co to jest?
Od
3 9 5 na Mission Row i oczekuję na
do zera.
412, przypominam, że oni poruszają się na 5 aut.
Jak ci się muzyka nie podobała, to było mówić. Chodź tym jedziemy, <laughs> jedźmy tym.
Problem. Suzan to sierżantem jest już 5 miesięcy czy ileś, a dopiero teraz się obudziła. Więc funkcjonariusze też trochę tak sceptycznie do tego podchodzą, zauważyłam.
Co?
Wiesz, o co mi chodzi? Że tyle czasu miała tą rangę, a dopiero teraz tak naprawdę się z nią obudziła. Mogłaby już dużo i daleko zajść.
301 38 czarna taksówka.
Bo ona zawsze właśnie jeździ z Grzesiem. Zawsze wszystko Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu to, Grzesiu tamto, Grzesiu tamto.
Co?
Mogłaby dziewczyna stanąć na nogi, się ogarnąć i złapać, kurde, zapiczkę i twardo.
Cio.
To jest fajna dziewczyna.
Ej, bo zbieram informacje. No, słuchaj, no nie wiem, no wydaje mi się, że jest bardzo dobrą funkcjonariuszką akurat.
Jestem na hangarze, ja tego nie mówię, że nie, tylko jej po prostu nie widać, rozumiesz? Ona jest niewidoczna na tym sierżancie.
A pizda ruda mi tam łazi!
Nie patrzę na takie rzeczy jak na takie kosmity.
No pomóż mi, lekarz!
Pomóż mu.
Co ci boli?
Ja nie wiem, duma!
Nic nowego, ale coś oprócz tego.
Nie ma, no ja mówię, tu jest coś nie tak, to jest sprawa dla reportera. <clears throat> Dawaj, <clears throat> normalnie wskoczysz, na pewno się uda, na pewno, na 100%. Elo!
4, 3, 1 plus 1, start drugi.
Wiem, przecież.
Przepraszam.
Gotowy?
101.
No wiesz, nie, nie, nie.
101.
Nie, zgłaszam 301. Powiedzieć, że reagujemy na tracker.
Jak się przestraszyłem, ty.
301 76 78 GH.
Słuchaj no, synek, synek.
Co? Co?
To cię krew
A o co chodzi?
433, pierwszy po drugim.
Ja?
Słuchajcie, potrzebuję wsparcia, jacyś ludzie tutaj, rozpracowałem tą grupę. To jest podejrzana ta grupa, sektor 9 w barze na Sandy. Proszę przyjechać, weźcie wsparcie, weźcie jednostkę od DMT, tak.
Uciekaj stąd lepiej. Ja zawiozę do szpitala.
Co ty
Co jest?
Nie! Zabiłeś go!
20 centymetrów? Kuźwa, przecież ja nie mam takiej długiej ręki. Znaczy dobra, mam. O kurde, co ja powiedziałem. Cicho, nie było tego.
Co jest? O Jezu! Zdezintegrował mnie przez drzwi! Tak? Wyzywasz mnie na pojedynek, tak? O, pomóż mi, pomóż mi! On mi zjada spodnie! Pomóż mi!
Nie problem.
O Jezu, wbija mnie w ziemię! Toczy mi grób! O Jezu, o Jezu, o Jezu!
Wie, gdzie poleciał.
Co?
Nie wiem.
Zesłał mnie na ziemię, uciekaj!
Daj ci 3 sekundy.
Cześć, tatusiu!
Zabierzcie to i nie wiem, zutylizujcie.
Nie wiem, coś tu się dzieje?
Od bigosu dupa z ninją, nic nie ma.
No to może gdzieś tutaj wyjedzie. Bo to jest niemożliwe.
W jakim kierunku ostatnio widziany pojazd był?
No na Sandy jechał, no przecież mówimy na tym radiu, kurwa.
Przyjął, no ale muszę mieć potwierdzenie, szefie, nie?
Trzeba było więcej chlać w tym Poznaniu.
Małego chcesz czy średniego? Mały 30 cm ma. 30. No.
Jestem ojcem 12-letniego Adama, mieszkamy w Łodzi. Ostatnio zauważyłem, że mój syn zaczął oglądać streamerów gry Five City. Po tygodniu od rozpoczęcia oglądania, mój syn, kiedy wchodzi do pokoju, krzyczy: "Śmietniku, odsuń się, bo jadę." <laughs> Jestem zdziwiony, że taka gra sprawia, że mój syn się demoralizuje. Postanowiłem dać szlaban mojemu synowi za to, co powiedział, to zaczął udawać, że strzela we mnie paralizatorem, mówi zakuwam cię i kazał mi podejść do radiowozu.
Wężyk spadł tylko tam.
A, dobra, dawaj, ja to wykręcę na trzy! Na trzy, cztery!
Dawaj, wykręcaj to. Ale k***a, jakie gorące.
Mam wszystko! Jordi spierd...
Jak coś, to dostałem SMS-a, że się pójdę.
Jednostki możecie Jest sam funkcjonariusz.
304 plus 1, podjedziemy za minutę.
Przyjąłem. Supervisor do negocjatora.
Negocjator grzeje bułę.
Rozumiem.
Grzeje bułkę.
Dobrze, przyjąłem.
Jak oni byli ubrani tak kolorystycznie na czarno?
Ciemno, czarno, coś takiego.
No to mam ich.
Ciemne swetry, czarne dżinsy oraz
Dwóch miało maskę pingwina, jeden miał maskę tą taką jak ten gość z filmów kiedyś.
A nie, to Samfu.
A.
Bo nie macie jeepsa, nie widzę.